Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj po raz kolejny Stumble Guys. Już dużo tego Stumble Guysa tu jest, jak widzicie sami. Yy, ale dzisiaj sobie zagramy po raz kolejny. I otwórzmy sobie najpierw za darmo kręcenia. Wy zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego następnego odcinka. I oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jak lubicie filmy ze Stumble Guysa, mi coś się zacięło oczywiście. No. Oczywiście, ale oczywiście wbijajcie także na kanał yy, Kulik, Kulik Sztos, Kogucik jeden cztery osiem, a ja nie mogę sobie kupić. Bez sensu. No to widocznie nie kupię, więc musimy... Dobra, dzisiaj challenge bez dotykania niebies... nie, niebieskiego, nie zielonego koloru. Mam nadzieję, że nie trafi nam Jungle Rolla ani razu. No i pewnie wiecie dlaczego, dla, dla, dlaczego mm, nie wybieram mapek, bo ja bym wybrał takie z, bez zielonego koloru, a tu ma tak być losowo, więc dlatego nie wybieram mapek. Łączenie, czemu, czy ja nie mam internetu? Dobra widzowie, udało się włączyć, więc jestem tutaj nie zielonego koloru. Dobra, tu nie ma zielonego koloru. To jest chyba łatwiejszy challenge niż bez yy, żółtego, chociaż nie mogę wpaść teraz do farby. Ej! Dobra, muszę uważać. Dobra, tutaj już nie ma takiego koloru farby, więc mogę spokojnie wpadać w farbę. Więc już nie jestem takim... Już, już, już nie obchodzi mnie nic. Ej, nie, nie, o. Mhm. Ktoś tam robi emotkę sobie. Ej, no miałem idealne. Jestem słaby w tą mapkę, więc sorry jak nie przejdę, bo po prostu ja jestem noobem w tą mapkę. O, dobra, udało. Osiem osób już, o nie, uważać. Zielone. Wow. Teraz najgorsze będzie. O, ale ja odpadam, więc... No niestety, nie, nie udało się, no. Nie udało się totalnie. Ale oczywiście... Znowu brak internetu, czy co? Odwiedź sklep. Co ja mam za darmo? No tu mam za darmo. O, udało się. Dobra, widzowie, udało się. Mamy to. I co wydropimy?
Nie, tak, tak. A, jakąś pandę. No, nowy skin, fajnie. Ale ja zmienię sobie skina, bo ten Ronaldo już długo nim gram. Może takiego rekina. Dobra, rekina sobie wezmę. Rekina i graj. Dobra, oczywiście już szybko. No coś nie chce się robić, więc ja zagram jeszcze raz. Zostawcie lajka, jak oglądacie ten film w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dajcie lajka, jak oglądacie w tym roku ten film. No dawajcie lajka, jak widzicie go wcześniej, albo jak widzicie go w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to wtedy go już nie dajcie lajka. Dajcie lajka, jak go widzicie teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No nie, no ten, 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 ten Stumble Guys coś się zacina, nie da się w nim grać. O, tutaj mam, ej, mam jakieś ładowanie, nie da się. Dobra, widzowie, chyba tak się nie, do, nie dogadałam ze Stumble Guysem, więc widzimy się za chwilkę w Geometry Dashu. Pa! Dobra, jestem już w Geometry Dashu, no dobra, więc dzisiaj sobie nie to, tylko my sobie dzisiaj... Tu może nie, jeszcze dwa. E, dobra, dzienne nagrody odblokujmy sobie. I zaraz sobie zagramy w coś. Jeszcze ta większa i tu trafiamy. O, sześć klejnotów aż. Dobrze. Więc pora na skina jakiego... O, mam skina fajnego, więc fajnie. Tutaj sobie zagramy. Oczywiście na taką... Dobra. Nie, nie najtrudniejszą mapę, taką co pisaliście mi w komentarzach. Zagramy sobie w tą co, najtrudniejszą, która jest tutaj i mam odblokowaną. Czyli to jest chyba ta. Tylko że ona jest trochę łatwa. Nie wiem, czemu ona jest tak... Mówi się, że jest taka trudna, tylko ona jest łatwa. A czy oczywiście dla mnie jest trudna, ale dla innych może się wydawać łatwa. Bo jakaś taka dziwna jest ta mapa. Dobra. Pyk. To sobie. Nie, to nie, to nie, to nie, to nie, nie, to, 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 to sobie odblokujemy. Postarajmy się. Dobra, tu jest taki typ. Nie. czternaście procent. Mój rekord w tej mapie. Widzowie, mój rekord w tej mapie.
A no wiecie, co jest najlepsze, widzowie? Że go... Ja pewnie wam już mówię to od dużo odcinków, chyba od ośmiu odcinków wam już mówię, że Głowa będzie mieć swój kanał, ale no, będzie fajnie, jak będzie mieć swój kanał, jeszcze nie ma, ale możliwe, że jeszcze już dzisiaj będzie mieć. Jest szansa tutaj w... Może jak wy to oglądacie, już to ma już swój kanał, więc jak obejrzycie ten film, to sprawdźcie. Bo możliwe, że ten film będzie się przesyłać parę godzin, a ja to nagrywam rano. Więc pewnie jak będzie się przesyłać parę godzin, bo tam jeszcze muszę zrobić tam, co mam do zrobienia i pewnie będzie się prze- i przez to, ale jak chodzi o zrobić, co mam do zrobienia, to oczywiście chodzi mi o jakieś dodatki do filmu czy coś takiego. I zakładam, że to będzie się jeszcze, musi się jeszcze zmontować, jeszcze trzeba yy, wrzucić ten film, zobaczymy, ile to będzie się przesyłało, więc możliwe, że wy to widzicie o jakiejś siedemnastej, ja nagrywam to o dziewiątej, więc więc no tyle chciałem wam powiedzieć. No, no. Pyk, pyk, pyk. No nie, no jak to się dzieje, że tak jest, tak dziwnie. Nie chcę mi się grać tej mapy, wkurzyłem się na nią, tutaj. Tutaj sobie wkurzymy, tutaj sobie <laughs> wkurzymy, tutaj się wkurzymy. Teraz pora na tą mapę, żeby mnie wkurzyła. Wkurzycie, wkurzysz mi mapa? Mm. Oj, <laughs> chyba mnie wkurzyła ta mapa już. Ej, ta mapa wydaje mi się trudniejsza od tej naj, od tej najtrudniejszej, co mam odblokowaną. Nie piszcie mi w komentarzach. Bo podobno najtrudniejsza mapa to jest Acheron, prawda? Napiszcie mi w komentarzu tak albo nie. Bo pisali z Jolo siedem prawdopodobnie, chyba że tak. Napisał mi, że Acheron to najtrudniejsza mapa. Więc mam nadzieję, że to też jest najtrudniejsza mapa. Chyba że znacie jakieś inne, lepsze. Ale ja takich nie znam na przykład, bo mi nie pisaliście w komentarzu. dziewięć, rekord, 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 rekord. O, rekord. To duży rekord, co jest? Czemu ja nie ginę? O nie. siedemnaście procent! Ile ja zdobyłem tych... Dobra, pora na tą mapę. O nie, to jest ta. To jest ta mapa. O, ona jest za trudna. Dobra, y, dzisiaj się... Y, dobra, koronki. Y, a. E, słuchaj. Nie, to nie tu. Gdzie to się sprawdzało? W ustawieniach? Ej, czemu mam muzyk na... A co tu? Dobra, nieważne. Gdzie są... No...
Yy, nie, to nie tu. Szukam, widzowie, jak topki. O, tu jest. Top sto y, global. Dobra, tutaj jestem. Czemu mam zielony nick? A czemu to jest tak mało osób? Nie mam friendsów. Ej, dobra, i pisaliście mi w komentarzach, żebym się zalogował, ale oczywiście zapomniałem to zrobić, dlatego jestem jeszcze nie zalogowany, ale no. Bo pisaliście mi w komentarzach, że nie mogę przesłać tej mapki, tej takiej, tej takiej, no naszej, mojej, takiej, tej, nie tu, tylko tutaj, przez to, że nie mam, mm, y, no, y, że nie mam y, tego, e, nie mam y, tego, oczywiście, muszę zapomnieć wszystko, y, zalogowany nie jestem, o. Ten level jest akurat krótki, który teraz gram, ale za to trudny. Dobra, pyk, pyk, pyk! Czemu potrójne są takie trudne, że trzeba w idealnym momencie skakać? Ja mam pięćset kulek. Ej, co to jest? Ja chcę to mieć, ja chcę to mieć, cokolwiek to jest, ja chcę to mieć. Dobra, zbieram tysiąc kulek. Mm, na kulki najłatwiej się zdobywa na tak. Ej, co to jest? Dobra, widzowie, coś mi się nie chciało zrobić. Dziwne coś się pojawiło mi. Więc my sobie zagramy w mapki, których jeszcze nie grałem i tak się zdobywa właśnie. Nie grałem, czternaście procent. Oj, to grałem w tą mapkę. Ej. Czy ta mapka wam też przypomina tą mapkę drugą, najtrudniejszą? Jest minimalnie bardziej rozwinięta. Minimalnie bardziej rozwinięta. siedemnaście procent, tylko dwie gwiazdki. To się nie opłaca takiego czegoś. Tu co to bo to jeszcze nie grałem, jak widzę. Y, o. cztery. Jak zrobić, żeby było w tle takie jeden, dwa, trzy, cztery. Ja nie umiem takiego w tle robić. Chyba że umiem, a nawet nie wiem, że umiem. Tak też może być. Dobra, cztery procent to jest za trudny level, to sobie teraz zagramy. O, cztery procent, dwie gwiazdki za cztery procent, czyli to jest maksymalnie pięćdziesiąt gwiazdek w tym poziomie. Mm. Dobra, nie, nie to, to. Grałem, grałem, wszystkie grałem. Dobra, nie chcę mi się tego grać, bo grałem wszystkie. Tu sobie zagramy, tutaj jeszcze nie grałem. Play.
Ej! Czemu mi samo klik ten... Ej, czemu mi samo zaczęło skakać? Yy, tylko ten poziom jest taki trochę łatwy. O! Dobra, już. Dobra, wi- o, trzydzieści dziewięć procent. Ile trochę tych gwiazdek dostałem. siedemdziesiąt pięć można tylko tu dostać gwiazdek. O, a to mogę od razu przejść do tego, fajnie. Yy, tylko w górę. Ej, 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 co się stało? Dobra, widzowie, teraz się dzieją naprawdę dziwne rzeczy. Więc ja będę ten odcinek kończył. Widzimy się w następnym. Pa!